Jezus powiedział do swoich uczniów: nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom podniebnym. Nie sieją ani żną i nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was, martwiąc się, może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swojego życia? A o odzienie czemu się martwicie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną, nie pracują, nie przędą. A powiadam wam, nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc ziele polne, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? Nie martwcie się zatem i nie mówcie, co będziemy jedli, co będziemy pili, czym się będziemy przyodziewali, bo to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się wprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie martwić się będzie. Dosyć ma dzień każdy swojej biedy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nie możecie służyć Bogu i mamonie. No więc ja przyniosłem dzisiaj rekwizyt. Ja mam tutaj taki rekwizyt. Mam nadzieję, że tam z tyłu widać, nie? Każdy to się orientuje. Banknot 20-złotowy. Nie bez powodu 20-złotowy. Tu z tyłu jest rotunda Świętego Mikołaja z XI wieku i ona jest w Cieszynie po dzień dzisiejszy, więc nie? Od razu uprzedzam, spokojnie, nie będziemy mówili o finansach w kościele, nie będę tam nawoływał do zbiórki żadnej. Ja co najwyżej to mogę wam podziękować za waszą hojność. Ale, nie? Uwaga, teraz ważne pytanie. Wiecie, ile kosztowało wyprodukowanie takiego banknotu 20-złotowego? Macie pojęcie? Ile byście, bracia, obstawiali? Tak jakbyście mieli strzelać.
Musi się opłacać, nie? Czyli to wiadomo, nie? To jest już trochę w Kobylinie, to tak, nie? To wie, że tu produkcja i to... A tak mniej więcej, ile byście dali, rzeczy, ile produkcja takiego banknotu, nie? To jest celuloza z bawełną. Ile? Tak. Nie, cokolwiek? Na pewno mniej niż 20, nie? To czujemy. A tak mniej więcej? Z 3 złote. Z 3 złote. Słuchajcie. Nie będę was pytał pozostałych, nie będę licytował. Od razu wam powiem, od razu zdradzę. Niecałe 50 groszy. Produkcja banknotu to jest niecałe 50 groszy. Nie? Więc produkcyjną wartość on ma 50 groszy, niecałe. Ale dobrze wiemy, że byłbym chyba nienormalny, jakbym się teraz przyszedł i z kimś chciał wymienić, nie? Że ja ci dam ten banknot za 50 groszy, nie? To interes życia zrobię, na pewno, nie? No bez sensu przecież, nie? Dlaczego? No bo jego wartość wyznacza nominał, jaki jest na nim zawarty. Oczywiście ten nominał też podlega pewnym zmianom. To, że on jest warty 20 zł, to on będzie zawsze, ale ta wartość będzie różna. Teraz wchodzimy w całą przestrzeń ekonomiczną, siły nabywczej, jaka niesie w sobą, nie? Jaki niesie ten banknot, co tam się dzieje z inflacją i jak tam w stosunku do innych walut on się układa. No więc dobrze, to jest kolejny poziom, który się pokazuje, że ma te 20 zł. Uwaga, ale poza tym, że on ma taki nominał i przyjęliśmy, umówiliśmy się, że ma taką wartość, to on wyraża coś więcej. Bo wiecie, ja ten banknot mogę schować, zakopać, nie? <laughs> Znamy takie przypowieści. I tak naprawdę on nic nie przyniesie. On pozostanie cały czas tym papierkiem, <laughs> tymi niecałymi 50 groszami i nic więcej. A przecież za tą wartością, za tym banknotem stoi na przykład jakiś posiłek. Nie? Można by było spokojnie dobre śniadanie za 20 zł sobie ogarnąć. Za, może już nie 20 zł, ale za banknotem, za pieniądzem stoi jakiś potencjał. Na przykład czyjeś wakacje wspólne spędzone z rodziną i dobrze wykorzystany czas. Może nawet większa wartość. Może wykupienie leków, które są niezbędne, konieczne do podtrzymania życia. A może czyjaś przyszłość, edukacja, która jest możliwa, ale właśnie przez ten uwolnienie potencjału, który jest w nim. Dlaczego ja wam o tym wszystkim dzisiaj mówię?
Bo w nas jest wielka wartość, której my często nie widzimy, której my często nie jesteśmy w stanie zrozumieć, której my często nie jesteśmy w stanie odkryć. Bo wiecie, my mamy naraz bardzo często problem, żeby uwierzyć, nie? I się tak zatrzymujemy, że ja to takie jestem niecałe 50 groszy. Nie? Ja to jestem taką marną wartością, takim banknotem, który czuję, że już jest bardzo pomięty, zmielony, już taki, nie? Że mam wrażenie, że cała ta moja wartość to jest wartość tej celulozy i bawełny, nie? Z których się składa i to nic więcej. A Pan Bóg przychodzi i mówi, nie, w tobie jest dużo większa wartość. Ja tobie nadaję dużo większą wartość. I człowiek odkrywa, że ma większą wartość, jest w stanie się zorientować, że ma jakiś nominał i to jest fajne. Nie? Ale Pan Bóg mówi, nie, ty masz jeszcze większą wartość. Ty masz w sobie niesamowity potencjał dobra. Ty masz w sobie niesamowite pokłady dobra. Ty masz w sobie niesamowite możliwości. Słuchajcie, właśnie dlatego nasze rekolekcje biegły w takim trybie, że najpierw musisz odkryć Bożą miłość. Najpierw musisz zrozumieć, przyjąć to, jaka jest twoja wartość, że Pan Bóg patrzy na ciebie z taką miłością, mówi, jesteś dla mnie dużo więcej niż tylko zlepkiem komórek, chwilowym momentem życia, który może i potrwa kilkadziesiąt lat, ale który zniknie i zaraz nic po nim nie będzie. Nie, jesteś wart dużo, dużo więcej. Jesteś kimś dużo więcej. Ba! W tej godności Bożej, nie? Kiedy odkrywaliśmy, że to nawet jeżeli moje grzechy, moje słabości się zdarzają, to one nie sprawią, że ja nagle jestem nic nie warty, że ja jestem już do wyrzucenia. Nie, ty cały czas masz wartość. No, banknot nawet pognieciony, nie? Ma wartość, to kupisz za to, jakby nie patrzeć. Nie? Przepraszam za takie brutalne porównanie, no ale to... Nie? A Bóg, ale idzie dalej. I mówi, słuchaj, ja jestem w stanie przemieniać ciebie, ja jestem w stanie pokazać, że nawet to, co tobie już się wydaje, to więcej, to jest jeszcze więcej. Ja mam w tobie więcej, jeszcze więcej, ja widzę w tobie jeszcze więcej. Nie? Ja jestem w stanie ciebie przemieniać i pokazywać ci potencjał, który jest, o którym sobie nawet nie śniłeś, nawet nie marzyłeś. Nie? To ja po to ci właśnie posyłam mojego Syna, żebyś poznał wartość, że masz wartość życia Boga. To właśnie po to ci posyłam Ducha Świętego, żebyś zobaczył, jak jesteś w stanie się przemieniać, co jesteś w stanie robić. Rzeczy, o których nie jesteś w stanie sobie wyobrazić. Tak, jesteś do tego zdolny. Znaczy, sam sobie nie dasz rady, ale ja tworzę taką przestrzeń, w której będziesz wzrastać, w której twoja wartość będzie rosnąć, że masz taki potencjał, że możesz wybaczać swoim wrogom, ba, możesz ich kochać. Tego nas Bóg uczy, do tego nas prowadzi. To nam jakoś tak przekazywał w tych kolejnych czytaniach następnego każdego dnia. Że ja chcę ciebie przemieniać i zobaczysz, że masz potencjał nieograniczony, nieskończony. Że tak cenny jesteś dla mnie.
Dzisiaj nas prowadzi do ostatniej nauki. No to gdzie się ta przestrzeń objawia? To gdzie się objawia przestrzeń mojej wartości? Bo wiecie, za te 20 zł, ja mówiłem, że tutaj mogę sobie ogarnąć spoko śniadanie, ale równie dobrze, jak ktoś latał samolotem, to wie, że za to co najwyżej sobie wodę kupi, nie? I to tak po promocji, nie? Na pokładzie samolotu, nie? A Bóg mówi, a ja chcę, żebyś miał przestrzeń, żeby było tego jak najwięcej. Ja ci daję tą przestrzeń, żeby było jak najwięcej. Pamiętacie, kiedy się stało w tych na tych rekolekcjach, nie? I w czytaniach, kiedy się stało najwięcej, więcej, więcej? W czasie rozmnożenia chleba. Jezus wtedy przyszedł, nie? I on pokazuje, jak on robi więcej, ale tam, nie? I poukładał ich na grupy po 50. Ja już wam wtedy tak troszeczkę zasygnalizowałem, że tam już tworzy strukturę Kościoła. Znaczy w zamyśle Bożym Bóg mówi, jest taka przestrzeń, w której ja dam tobie poznać maksymalnie twoją wartość, jak najwięcej. No to jest właśnie Kościół. Kościół, który jest wspólnotą, Kościół, który jest relacją. Kościół, nie, w którym jeżeli znajdziesz te relacje i jeżeli będziesz je dobrze budować, no to będziesz odkrywać, nie? A Pan Bóg będzie mógł w tobie działać więcej i więcej i więcej. No niesamowita wartość. No nieskończona wartość, nie? Tak, ja to tobie dam. Ja się biję bardzo w piersi, bo wiem, że różnie w Kościele bywa. Ja wiem, że nieraz jest tak, że zamiast właśnie pokazywać, jak jest wielka wartość, jakie są wielkie możliwości, to również przez ludzi, znaczy głównie przez, nie, ludzi Kościoła, nie? My nieraz nie czujemy tej wartości, a wręcz przeciwnie, nie? Czujemy się trochę zdołowani, jakoś tak przycięci bardziej niż do wzrostu. Jako kapłan i zakonnik, ja bardzo was za te wszystkie momenty przepraszam. Bo Bóg mówi do nas, nie? Ja chcę dla ciebie wzrostu. Ja chcę, żeby cały twój potencjał, on rozbłysnął jak najpiękniej, rozkwitnął jak najpiękniej. Nie zakop tej wartości w ogródku, nie? <laughs> Żeby nic z tego nie... Znaczy w ogródku to by jeszcze coś z tego wyrosło, nie? Ale jak tej monety, nie zakop jej gdzieś tam, że zgnije, zapomnisz o tym. Pozwól, żeby ona wzrastała. Kurczę, macie tutaj tyle świetnych wspólnot. Ja będąc z wami przez ten tydzień poznałem tylu fantastycznych ludzi. W was jest taki potencjał. Wy go świetnie wykorzystujecie. Jesteście w tym absolutnie genialni i jestem tak zbudowany po tych misjach. Ja naprawdę dużo rekolekcji i misji głoszę, nie? I mam wielką radość i frajdę, widząc, jak to tu działa. A Pan Bóg, wiecie, przychodzi i mówi, a wiecie, że możecie więcej? A wiecie, że tu się może dziać więcej? A wiecie, że możesz przemieniać swoje serce więcej, bardziej. Ja ci mogę je pomóc przemieniać. Ja cię mogę do takiej miłości uzdolnić. Do takiej służby. Służby, nie? To nie możecie służyć Bogu i mamonie. Nie? Znaczy Bóg, który mówi, chodź, jak się na mnie skoncentrujesz, to ja będę to przemieniał, ja będę to ogarniał.
No to w tym wytrwajcie. To z tym zostańcie. To wydajcie owoc. To popatrzcie na Boga. Jak będziecie patrzeć na Niego, to będziecie widzieć, co się będzie działo. Niech On was przemienia. Niech On was do tego uzdalnia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.